Kimże jesteśmy? Czy jesteśmy ja naszego mózgu, czy też ja psychiki? Kto wreszcie mówi te słowa? Kto słucha? Ja mózgu, a może jednak ja psychiki? Jesteśmy przede wszystkim ja symbolicznym psychiki. Więcej, zarówno ja symboliczne naszego własnego mózgu, jak i ja symboliczne wszystkich innych mózgów otoczenia w danym momencie tworzą to samo ja symboliczne naszej psychiki. Powtarzam, zarówno ja symboliczne naszego własnego mózgu, jak i ja symboliczne wszystkich innych mózgów otoczenia w danym momencie tworzą to samo ja symboliczne naszej psychiki. Jest rzeczą oczywistą, że psychika mózgu ze swym ja symbolicznym jest czym innym niż psychika osoby z jej ja symbolicznym. Psychika mózgu ze swym ja symbolicznym ma podłoże fizyczne. Psychika osoby z jej ja symbolicznym jest bytem całkowicie symbolicznym, a więc całkowicie abstrakcyjnym. Czy któraś z tych psychik jest bardziej mną, gdy piszę te słowa? Naturalnie. Tak jak ja symboliczne mózgu jest najbliższe naszemu mózgowi, tak ja symboliczne naszej psychiki jest mi najbliższe jako osobie. Konsekwentnie, skoro moja osoba jest czym innym niż mój fizyczny mózg i fizyczne ciało, to jest moja osoba tak jak i ja symboliczne mojej psychiki bytem symbolicznym, a więc abstrakcyjnym. Powtarzam, skoro moja osoba jest czym innym niż mój fizyczny mózg i fizyczne ciało, to jest moja osoba tak jak i ja symboliczne mojej psychiki bytem symbolicznym, a więc abstrakcyjnym.
Co więcej, moje ja psychiki, a zatem moja osoba, to de facto wypadkowa wpływu ja mojego mózgu oraz ja wszystkich mózgów otoczenia w danej chwili. Jeszcze jedna ważna konsekwencja. Ja symboliczne psychiki jest w danej chwili wspólne dla wszystkich osób biorących udział w wymianie symbolicznej. A to może oznaczać tylko jedno, a mianowicie, że nie istnieje coś takiego jak indywidualna osobowość człowieka. Ba, nie istnieje nawet coś takiego jak osoba. Nie istnieją w takim znaczeniu, <clears throat> w jakim zwykliśmy je rozumieć. Czyli jako zestaw stałych cech człowieka, tego co w nim niezmienne, nie ma czegoś takiego. Nawet gdyby przyjąć, <clears throat> że ja symboliczne mózgu jest niezmienne, to otoczenie ja psychiki jest wszystkim innym, tylko nie niezmiennością. A przecież ja mózgu także jest zmienne, bo pozostaje pod wpływem lęku i emocji oraz pozostaje pod wpływem zmiennego ja psychiki. <clears throat> Jak się w tym wszystkim odnaleźć? Gdzie jest prawda o tym, kim jesteśmy? No właśnie. Gdy mózg jest bytem, który znamy jedynie z rozmyślań, a otoczenie znane jest nam tylko z wymiany symbolicznej, a innych źródeł prawdy o naszym ja psychiki nie ma. Bo cóż innego może świadczyć o tym, że ja psychiki, jeśli nie tylko to, co je tworzy, a zatem ja naszego mózgu i wszystkie inne ja mózgów otoczenia. A skoro ja psychiki jest wspólne dla wszystkich osób biorących udział w wymianie symbolicznej, wtedy nie ma jakiejś wyjątkowej prawdy zastrzeżonej dla jednej osoby. Nie ma prawdy jednej osoby. Jest tylko prawda wymiany symbolicznej z otoczeniem.
I prawda jest dla wszystkich osób biorących w niej udział ta sama. Są jednym i tym samym ja psychiki, a zatem jedną i tą samą osobą. Oczywiście w danej chwili tylko. W nowej wymianie symbolicznej biorący w niej udział ludzie będą znów inną osobą na daną chwilę. Wniosek jest prosty i szokujący. Fizycznie istnieje tylko nasz wegetatywny, fizyczny mózg, a nasza osobowość, nasza osoba jest fikcją. Istnieje jedynie abstrakcyjnie i nie posiada żadnych stałych cech. Nasza osoba i osobowość jest równorzędnym ja symbolicznym wobec symbolicznego ja mózgu. Tym niemniej, wiem, to zabrzmi szokująco, jest nasze ja psychiki, tak jak cała nasza psychika, psychotyczną kreacją ja mózgu. Psychotyczną, a więc odrealnioną, fikcyjną. Widzimy zatem, że pokłosiem lęku było pojawienie się psychozy. A najpiękniejszym owocem psychozy z kolei było pojawienie się ja symbolicznego. Jeśli to ja zrodziło się z psychozy, wtedy musi mieć wszystkie jej najważniejsze cechy, a w szczególności cechę kardynalną psychozy, jaką jest odrealnienie. Odrealnienie, czyli brak relacji przyczynowo-skutkowej z rzeczywistością. Odrealnienie, czyli zerwanie związku z prawdą realną i stworzenie nowej prawdy, prawdy psychotycznej, która zastąpi prawdę realną. Jeśli pisząc do tej pory, mówiąc do tej pory, wahałem się nieustannie co do tego, które ja symboliczne, mózgu czy psychiki, mówi te słowa i które ich słucha, czyż to nie dowód na owe zastąpienie prawdy realnej, a więc ja symbolicznego mózgu, prawdą psychotyczną, czyli prawdą ja psychiki?
Owszem, to jest dowód odrealnienia ja psychiki, ale to jest również kolejny dowód na to, jak słuszna jest moja teoria o psychotycznej naturze ludzkiej psychiki. To, że się zawahałem, próbując ustalić hierarchię pomiędzy ja symbolicznymi mózgu i psychiki, jest jak najbardziej zrozumiałym odruchem ja mojej psychiki.